Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj zmierzymy sobie pobór prądu w samochodzie. Mianowicie, jeśli Wam się przez noc wyładowuje akumulator, auto rano nie chce odpalić lub po dłuższym postoju Wam się rozładowuje akumulator, to warto sprawdzić sobie właśnie pobór prądu w samochodzie, jaki generują odbiorniki. Jest dużo filmów ogólnie na YouTubie w tej tematyce, ale jak oglądam te filmy, to mam wrażenie, że wszyscy starają się to jakoś tak bardzo profesorsko wytłumaczyć, jakieś przybliżone wartości i tak dalej, a to wcale nie jest takie skomplikowane. Multimetr za 20-30 zł, możecie też bardziej skomplikowany za 50 czy 100 zł sobie kupić. Nieważne, każdy zrobi robotę. Dla nas jest ważna przybliżona wartość, nie taka dokładna. I już będziemy mieli jasny obraz, co się dzieje z tym samochodem. Naszym pacjentem dzisiaj będzie Opel Vivaro i mamy właśnie duży pobór prądu w granicach 2, 2 chyba 3 ampera. A taki akceptowalny dla nas pobór prądu, żeby nam akumulatora nie rozładowywało, to jest takie 0,4, 0,04 ampera, czyli jakieś 40-50 mA. Nic skomplikowanego, podejdziemy teraz do auta, do akumulatora, pokażę Wam, co sprawdzić, jak to sprawdzić, jak zmierzyć i jak szukać właśnie tego poboru prądu w bardzo prosty sposób. Zacznijmy od samej instalacji, jak sobie właśnie podpiąć to wszystko. Jak widzicie, mam multimetr ustawiony na zakres 10 amper. Widzicie teraz pobór 2,16 ampera. 2,16 mamy pobór na chwilę obecną. Jest to bardzo duży i nieakceptowalny pobór. Nas interesuje drugie miejsce po przecinku, czyli to. Jak tu będziemy mieli w granicach 4-5, to jest akceptowalne. W nowszych autach może być troszeczkę więcej, ale mówię, dążymy do tego, żeby było właśnie tam 40-50 mA. Jak sobie to podłączyć? Potrzebujecie dwa druciki. Jak widzicie, jeden drucik mamy podpięty do klemy, drugi do słupka na akumulatorze minusowego. Lepiej na minusie operować, z tego względu, że jak będziecie operować na plusie, możecie się gdzieś zetknąć z masą i będzie problem. Także na słupku ujemnym akumulatora mamy jeden drucik wyprowadzony, drugi drucik mamy podpięty do klemy i obwód mamy zamknięty naszym multimetrem. Początkowo, żeby nie spalić multimetra, łączymy te dwa druciki ze sobą, podłączamy sobie multimetr tutaj i tutaj i następnie rozłączamy nasze druciki na boki i wtedy zaczynamy już pomiar poboru prądu, czyli z tak zwanych amperach. Nic skomplikowanego, można to też zrobić oscyloskopem, ale słuchajcie, w takich starszych autach, gdzie nie ma jakiejś skomplikowanej elektroniki i tak dalej, czy w busach nie ma jakichś tam ekranów dotykowych, wzbudzania długiego sterowników czy coś, nie ma sensu bawić się moim zdaniem w oscyloskopy, tylko zwykły multimetr i dajemy radę. I nawet nie musicie zmieniać tych zakresów na multimetrze, tylko możecie operować na najwyższym zakresie, czyli 10 amper i to Wam tak naprawdę prawdę powie. I jak szukać właśnie naszego winowajcy, czyli poboru prądu. Słuchajcie, dostajemy się do komory bezpieczników, mamy rozpisane jakieś tam bezpieczniki i szukamy podejrzanego bezpiecznika, czyli na przykład ja podejrzewałem tu na samym początku radio. Radio mamy pod tym bezpiecznikiem.
Przenosimy się tu, raz, dwa, trzeci od dołu. To jest radio. Wyciągamy bezpiecznik od radia i patrzymy na nasz multimetr, czy coś się zmieniło. Jak widzicie, nadal jest ponad 2 ampery, czyli dużo za dużo. Spróbujemy włożyć ten bezpiecznik z powrotem. Bezpiecznik siedzi nadal na multimetrze, nic się nie zmieniło. I tak sobie szukamy, co tu może być podejrzanego. Miałem jeszcze podejrzenie liczników, miałem podejrzenie światła, otwarcia drzwi, wentylatora. No, sprawdzałem po kolei te bezpieczniki. Wyciągałem aż do momentu, kiedy doszłem do bezpiecznika od podgrzewania szyb. W tym modelu to nie jest podgrzewanie przedniej szyby, ani tylnych, tylko jest to podgrzewanie lusterek. Zobaczcie, co się dzieje. Postaram się złapać tu i tu. Wyciągam bezpiecznik od podgrzewanej szyby, spadł mi na dół. I teraz dostaliśmy 0,24 ampery. Nadal to jest nieakceptowalny stan. Muszę szukać dalej, ale widać tą ewidentną zmianę, że tak naprawdę już w tym momencie po odłączeniu grzanych lusterek mamy spadek o 2 ampery, czyli ten akumulator można powiedzieć, że będzie się rozładowywał 6 razy wolniej. 2 ampery to jest bardzo dużo. No i gdzie teraz szukać przyczyny? No musimy szukać przyczyny albo w wiązkach kabli. Najlepiej radziłbym włączyć grzanie lusterek i sprawdzić, które lusterka się grzeją, bo podejrzewam, że na którymś lusterku po prostu jest zwarcie. I to, które się nie grzeje, prawdopodobnie będzie uszkodzone. Wkładam ponownie nasz bezpiecznik. Mamy z powrotem 2,16 ampera. Dobra, chcąc teraz eliminować dalej, czyli zjechać sobie z tym amperażem jeszcze w dół, żeby to był taki stan akceptowalny, szukamy kolejnych rzeczy. Mamy podgrzewanie szyby. Tutaj powinno być, czyli my wyciągnęliśmy podgrzewanie lusterek. Teraz mamy co następny trąbik. Tu w ogóle jest, jak zauważycie, to są popodmieniane wartości bezpieczników, bo kolorami są pozaznaczane na przykład tu czerwone 10-amperowe, a mamy powkładane inne. No i lecimy sobie ten bezpiecznik za bezpiecznikiem. Wyciągnąłem teraz dziesiątkę, jak widzicie nic się nie zmienia. Czyli tu jest wszystko git i możemy sobie tak lecieć. Jak nie macie żadnego podejrzanego, to po prostu wyciągacie bezpiecznik za bezpiecznikiem i sprawdzacie sobie po kolei. Myślę, że w miarę tak klarownie Wam to objaśniłem. I właśnie jak już znajdziecie kolejnego podejrzanego, czyli ten amperaż Wam spadnie już do takiego pożądanego stanu, no to musicie już szukać w tym układzie. Wiecie jakie bezpieczniki i wiecie w jakim układzie szukać. Bardzo często bezpieczniki są też gdzieś w komorze silnika, są też ukryte jakieś gdzieś tam na słupkach wewnętrznych, zewnętrznych, w kabinie często są w kilku miejscach, więc warto przeszukać wszystko. Jeśli byście się już szukali w takim nowszym aucie, Jakiś Mercedes, BMK, coś takiego bardziej skomplikowanego, gdzie są szyny CAN i tak dalej. Jest to już dużo cięższe, ale takie podstawowe układy, które najczęściej się psują, właśnie jakieś radio, jakieś podgrzewania szyb czy coś, to możecie w każdym samochodzie ustalić w ten sam sposób. I nie łudźmy się, za nieduże pieniążki, bo za jakieś tam 40-50 zł koszt multimetru, chociaż bardzo dużo ludzi, którzy zajmuje się jakimś tam majsterkowaniem przy autach, cokolwiek, to już taki multimetr posiada, próbuje gdzieś tam sobie zmierzyć ładowanie akumulatora i tym podobnych rzeczy. Ale to też nie wszystko, warto sobie zmierzyć sam akumulator. U nas sam akumulator był zmierzony właśnie przed testem poboru prądu. Akumulator jest sprawny, ładowanie mamy idealne. Nawet na tym aucie kiedyś pokazywałem Wam chyba, jak sprawdzić ładowanie. Już nawet nie pamiętam, czy to było to auto, czy nie to auto. Coś przy tym aucie żeśmy też nagrywali. Alternator tu jest nówka, ładuje nam 14,2 V, czyli akumulator jest cały czas prawidłowo doładowywany, to sobie musimy wykluczyć. Pomiar napięcia, czyli ładowania, też możemy zrobić tym multimetrem, tylko zmieniając ustawienie multimetra na 20 V i przepinając ten kabelek na multimetrze na wolty i mierzymy wtedy dodatni i ujemny biegun akumulatora. Taka akceptowalna powyżej można 13,9 w górę do takie 14,5, 14,6. Jest to akceptowalna wartość ładowania, chyba że w nowszych autach możecie się też zdziwić, bo w zależności od obciążenia, jak jest alternator sterowany elektronicznie, sygnałem elektronicznym, to on może zmieniać swoją wartość ładowania w trakcie pracy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że w miarę fajnie i szybko Wam to objaśniłem. Komentujcie, udostępniajcie jak zwykle, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!